Trener Maciej Bartoszek, drugi mecz sparingowy dzisiejszego dnia, no i chyba takie też zaskoczenie, bo bardzo silna drużyna, bardzo mocno wybiegana, bardzo silna motorycznie przede wszystkim, mówię o przeciwniku.
No tak, jeżeli na pewno mamy te dwa spotkania porównać pod względem intensywności spotkania, pod względem tempa rozgrywanego meczu, no to drugie spotkanie naprawdę było na zaskakującym wysokim tempie rozgrywane, ale cieszy mnie to, że też bardzo dobrze wyglądaliśmy i fizycznie, i motorycznie też sobie tutaj radziliśmy bardzo dobrze, ale naprawdę to trzeba powiedzieć, zresztą chyba nas wszystkich zaskoczyło tempo rozgrywania tego spotkania. Cieszy korzystny wynik, cieszy to, że przez praktycznie większość spotkania byliśmy stroną dominującą, ale rywal tak, postawił nam bardzo trudne warunki dzisiaj.
Ale chyba też trzeba pochwalić naszych chłopców, prawda, że te 90 minut no naprawdę mocno wybiegali. Tutaj widziałem, jak schodzili z boiska, czy Ken Kalaste, czy Siergiej Pilipczuk, Bartek Kwiecień, no to <laughs> czuli ten mecz w nogach.
Tak, to było widoczne, tym bardziej tak jak mówiłem już przed pierwszym meczem, po pierwszym meczu. Wczoraj też mocny trening, tak, no w końcu jesteśmy na obozie, musimy też popracować nad pewnymi elementami przygotowania. To też bardzo się cieszę z tego, jak zawodnicy wytrzymali to tempo gry, ileś siebie dali, naprawdę bardzo cenny sparring i cieszę się z tego, jak wyglądaliśmy na pewno.
Zaliczyłem bramkę, panie trenerze, Sergiejowi Pilipczukowi, bo on pięknie strzelił z rzutu wolnego, od poprzeczki piłka się odbiła. No widziałem, że prawie metr była za bramką, jednak Maciek Górski ją tak naprawdę później doliczał. Jaka decyzja trenera?
<laughs> Tak naprawdę, tak jak mówisz, piłka przekroczyła linię bramkową po bardzo ładnym uderzeniu Siergieja z rzutu wolnego, ale jak widzieliśmy wszyscy, sędzia nie zareagował i Maciej popisał się bardzo fajnym instynktem napastnika tak w polu karnym, także dobił tą piłkę, dzięki temu odnieśliśmy korzystny rezultat.